Kochani, jesień, a co za tym idzie, zmiany temperatury, krótszy dzień, mniej słońca. Tak na dobrą sprawę wszystko to wpływa na obniżenie naszej odporności. No i oczywiście dzieciaki też ze szkoły przynoszą mnóstwo gratisów w pracy czy w domu, ogrzewanie, suche powietrze i to wszystko wpływa na to, że nasz organizm funkcjonuje zupełnie inaczej. No niestety z racji na to, że jest coraz chłodniej, a dzień coraz krótszy, też ruszamy się mniej. O ile gdzieś jeszcze w okresie wiosenno-letnim ten ruch był w miarę duży, korzystaliśmy ze słonecznych dni, ruszaliśmy się więcej, spacerowaliśmy więcej, tak teraz u wielu z Was niestety ta ilość ruchu znacznie spadła. Należy, kochani, pamiętać, że na naszą odporność ruch ma naprawdę ogromny wpływ i ogromne znaczenie. Zauważcie, że osoby, które trenują regularnie, które ćwiczą, które uprawiają jakąkolwiek formę ruchu, raz, że są dużo bardziej odporne, dwa, regenerują się szybciej. Dlaczego tak jest? Dlatego, że nasz organizm, kiedy się ruszamy, jest znacznie bardziej odżywiony, dotleniony, układ krwionośny funkcjonuje sprawniej, ciśnienie jest znacznie obniżone. Z tego względu, że całkowita cyrkulacja krwi w naszym organizmie jest znacznie przyspieszona, serce pracuje wydolniej. W momencie, kiedy trenujemy, nasze tętno jest podniesione, a co za tym idzie, krew dociera do wszystkich tkanek, dotlenia je, odżywia, a co za tym idzie, nasz układ odpornościowy też funkcjonuje inaczej. Układ metaboliczny funkcjonuje zupełnie inaczej niż w sytuacji, kiedy nie ruszamy się wcale, więc słuchajcie, warto, niestety, nawet jeżeli jest zimno, czy nawet pogoda nie do końca sprzyja, zmusić się, czy może nawet zmotywować do tego, aby iść na siłownię, aby iść na spacer, aby troszeczkę jednak się poruszyć i troszeczkę się dotlenić, bo raz, dobrze wpływa to na nasz metabolizm, dwa, świetnie wpływa to na nasz układ odpornościowy. Kolejna bardzo ważna rzecz, to co jemy jest tym, czym jesteśmy i na odwrót. Słuchajcie, bardzo często jemy byle co, byle jak, byle szybko, a to niestety wpływa źle na nasz układ odpornościowy, układ trawienny, układ wydalniczy. Niestety bardzo dużo osób ma zubożoną florę bakteryjną, mówię o tej florze probiotycznej w naszym układzie trawiennym, a co za tym idzie, obniżoną odporność i bardzo dużą podatność na wszelkiego rodzaju nadkażenia i infekcje. Zwróćcie uwagę na to, że osoby, które jedzą bardzo dużo przetworzonych dań, bardzo dużo słodkich dań, mnóstwo cukru, to też są osoby, które szybciej chorują, szybciej łapią wszelkiego rodzaju infekcje. Już nie mówię o kwestii związanej z insuliną, problemy glikemiczne, problemy cukrzycowe. Mówię tutaj ogólnie o wpływie cukru na nasz stan zdrowia. Co jest bardzo ważne, produkty wysoko przetworzone raz, wpływają negatywnie na układ krwionośny, układ wydalniczy, zatruwają nasz organizm bardzo mocno, a co za tym idzie, obniżają też odporność organizmu na wszelkiego rodzaju infekcje. Tutaj, słuchajcie, warto jednak mimo wszystko troszeczkę zmotywować się do tego, żeby zmienić nawyki żywieniowe.
do tego, żeby zacząć jeść troszeczkę zdrowiej, troszkę bardziej kontrolować to, co jemy. I co bardzo ważne, starać się ograniczać mimo wszystko spożycie cukru. Cukier przede wszystkim przyspiesza starzenie organizmu, wpływa negatywnie na układ odpornościowy, no i oczywiście też wpływa na to, że nasza waga gwałtownie rośnie, szczególnie przy znacznie obniżonej ilości ruchu. Słuchajcie, pamiętajcie o tym, żeby jeść te rzeczy, które nam służą. Nie ma sensu trzymać się sztampowo jakiejś z góry określonej diety, ponieważ każdy z nas jest inny, każdy lubi co innego i dla każdego każdy produkt jest inny. W związku z powyższym starajmy się troszeczkę słuchać naszego organizmu i dobierać sobie takie produkty dietetyczne, które będą dla nas dobre i które nasz organizm będzie tolerował. Co jest bardzo ważne, jeżeli chodzi o stymulację układu odpornościowego, to tak na dobrą sprawę wiele takich produktów macie w domu, macie w szafce, trzeba je tylko po prostu troszeczkę odkurzyć, przypomnieć sobie o nich i zacząć z nich korzystać. Na przykład sok z cytryny, miód, dodany do herbaty, oczywiście troszeczkę wystudzonej, stymuluje naszą odporność, poprawia trawienie, wpływa świetnie na redukcję czy walkę naszego organizmu z bakteriami, wirusami, wszelkiego rodzaju stanami zapalnymi. Miód przede wszystkim świetnie wpływa na pamięć, na układ krążenia. Sok z cytryny ma bardzo dużo witaminy C, która sama z siebie jest świetnym antyoksydantem i przyspiesza regenerację tkanek, więc kochani, warto o tym pamiętać i w tym okresie właśnie jesienno-zimowym zwrócić uwagę, żeby od czasu do czasu, mówię prawie codziennie, taką herbatę z cytryną i z miodem, na przykład jeszcze z imbirem bądź sokiem z malin, sobie zafundować. Sok z malin przede wszystkim ma kwas salicylowy. Kwas salicylowy, kochani, działa przeciwbakteryjnie, w związku z powyższym też świetnie wpływa na stymulację naszego organizmu i na walkę z wszelkiego rodzaju patogenami. Warto, słuchajcie, pochylić się nad tranem bądź olejem z wątroby rekina, bo jedne i drugie przede wszystkim wspomagają nasz organizm w walce z patogenami. Dwa, olej z wątroby rekina również uszkadza błony komórkowe bakterii. W związku z czym wszelkiego rodzaju tego typu nadkażenia będą szybciej przez nasz organizm zwalczane. Kolejna bardzo ważna rzecz, czystek, ostropest plamisty to są takie zioła, które może nie są zbyt smaczne, ale świetnie wpływają przede wszystkim na detoksykację organizmu, regenerację naszego organizmu, szczególnie mówię tutaj o wątrobie, trzustce i nerkach. Przede wszystkim usuwają metale ciężkie, bakterie, grzyby, wirusy, jak również i niektóre nadkażenia organizmu typu borelia, czyli nawet w walce z boreliozą ostropest plamisty świetnie sobie daje rady. Dodatkowo czystek świetnie wpływa na nasz układ trawienny i poprawia funkcjonalność naszego układu probiotycznego. Co jest kolejną fajną rzeczą, którą warto mieć na uwadze, to przede wszystkim wszelkiego rodzaju kefiry, Wszelkiego rodzaju przetwory mleczne, które zawierają duże ilości probiotyków. Oczywiście, jeżeli nie mamy żadnych alergii i nietolerancji. U osób, u których występują jakiekolwiek nietolerancje laktozy, można spokojnie pochylić się nad kiszonkami, ponieważ one również będą stymulować nasz układ probiotyczny, również świetnie wpływają na nasz układ trawienny, a co za tym idzie, poprawiają odporność. W domu warto też pomyśleć sobie o generatorach wszelkiego rodzaju pary. Z tego względu, że bardzo suche powietrze w mieszkaniu też negatywnie wpływa na układ oddechowy, na górne drogi oddechowe. Przesuszone drogi oddechowe niestety są bardzo mocno podatne na wszelkiego rodzaju nadkażenia. U dzieciaków, które dużo kaszlą, które mają katar, generatory pary, nawilżacze powietrza, ale w zasadzie te najprostsze, pozwalają nam na zastosowanie do inhalacji solanek, wszelkiego rodzaju olejków eterycznych. Mogą to być nawet olejki z drzewa herbacianego bądź wszelkiego rodzaju miksy eteryczne do inhalacji, które raz udrożnią im drogi oddechowe, dwa wspomogą organizm w walce z wirusami, bakteriami i przede wszystkim, co ważne, ułatwią oddychanie. To jest kilka takich drobnych rzeczy, o których warto pamiętać, a które, słuchajcie, mamy najprawdopodobniej wszyscy w szafce czy gdzieś tam w domowej apteczce. Posłuchajcie, warto też pamiętać o tym, że antybiotykoterapia, jeżeli nie jest bardzo konieczna, a nasz stan zdrowia nie wymaga zastosowania wszelkiego rodzaju antybiotykoterapii, nie powinna być stosowana, ponieważ zastosowanie antybiotykoterapii, pomijając fakt, że usunie nam wszelkiego rodzaju bakterie, które nadkażają nasz organizm, to niestety też ma bardzo negatywny wpływ. Z tego względu, że zubaża naszą florę bakteryjną i tak na dobrą sprawę może wyjałowić nasz organizm nawet w niektórych przypadkach na pół roku. Co za tym idzie, osoby, które bardzo często korzystają z antybiotykoterapii, są bardzo podatne na wszelkiego rodzaju infekcje i nadkażenia. W związku z czym tutaj pod tym względem warto zastanowić się jednak najpierw nad innymi metodami leczniczymi, innymi metodami wspomagania odporności. Kolejna fajna rzecz to komory hiperbaryczne. One ze względu na swoje oddziaływanie na nasz organizm przede wszystkim poprawiają dotlenienie tego organizmu i wspomagają odporność, wspomagają regenerację organizmu, a co za tym idzie, też pomagają nam troszeczkę w walce z tymi wszystkimi negatywnymi skutkami brzydkiej pogody. Więc kochani, spinamy się w sobie i działamy.